Bóle kręgosłupa to, jest to są objawy, które dotyczą większości populacji. Każdy z nas, czy siedzimy przy biurku, czy dźwigamy ciężary, uskarża się na bóle kręgosłupa. I najczęstszą przyczyną bólów kręgosłupa są to bóle przeciążeniowe, ale bardzo duży procent chorych ma bóle wynikające ze stresu. Przewlekły stres powoduje wzmocnienie mięśni przykręgosłupowych, nadmierne ich obciążenie i dolegliwości bólowe. I duża część osób, które mają bóle kręgosłupa, mają diagnozowane przyczyny tych bólów kręgosłupa i okazuje się, że jak gdyby tych przyczyn nie ma. To jest jak gdyby taka najczęstsza przyczyna. Ale wśród tych bólów kręgosłupa są takie, które wymagają natychmiastowej diagnostyki i są bardzo niebezpieczne. Mogą być to przerzuty nowotworowe, gdzie bóle kręgosłupa manifestują już rozsiany proces nowotworowy i mogą być to bóle zapalne, które mogą być oznaką początku spondyloartropatii zapalnych, takich jak zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, nieradiograficzna spondyloartropatia czy postać osiowa łuszczycowego zapalenia stawów.